Siema, siema wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku, jest to cavecraft i budujemy domek nad ta takiego rybaka, o! Tak, zabrakło mi słowa, no. E, jak zawsze na początek, rusz, nie rusztowanie, e, trzeba zrobić początek domu, czyli takie oznaczenie okien i tak dalej. I je, ja to zrobiłem w ten sposób, właśnie tak to wygląda. Zamierzam zrobić y, różne rodzaje ścian. Jest to coś nowego w moich budowlach, mianowicie zawsze buduję ściany, że są y, z, róż... z tej samej wielkości, a to jest, a te już są innej. Domek wygląda w ten sposób. Tutaj będzie tarasik jeszcze i jakiś stateczek przycumowany. Stateczek kiedy indziej, ale zacznijmy może od... Ja zbuduję początek i pokażę go wam. Dobra, na razie wygląda tak. W ten sposób, z boków. Jeszcze trzeba, jeszcze trzeba okna wstawić, jakieś dodatki i tak dalej, no ale na razie tak to wygląda. I teraz dach. Jaki dach można zrobić? No nie wiem. E, jakiś jasny może, czy ciemny? Jak gdyby taki zwykły zrobić? Tak. E, to znaczy... Tak, oak, okej. Okay. Zrobić dach w tym kolorze. Jak to by wyglądało? Może by dobrze wyglądało? Pokaż mi całe, jakby tak. Yy, pauza. Wiecie co? Zwykłe drewno jednak nie pasuje. To tutaj może użyć jakiegoś, nie wiem, ciemnego. Tego najciemniejszego. W sumie byłoby to jakieś rozwiązanie. Pokaż mi bardzo ciemne. Pyk, cyk, cyk, cyk. Gdyby tak to usunąć. Pyk, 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 tak o, w ten sposób.
Hmm. Albo tutaj usunąć tą. Spokojnie, to się wymieni, a jakby tak zrobić. Tutaj okienko dopiero. E, byłoby na środku tutaj, o tak o. Kurczę. Nie, raczej s... Powinien zbudować tak jak stare budowle. Jednakowe, a nie różne. To też trochę inaczej wygląda. Mhm. Okej, daj mi powiedzmy, nie wiem. To mi daj. Cyk, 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 cyk. Okej, że, że pozamykane okna. Cyk tutaj. Takie. Żeby to estetycznie wyglądało. Cyk i teraz brązowy dach do tego. No nie wiem. No nie wiem w sumie. Jak będę wiedział, to się pojawię znowu. No, pauza. No, witam. No więc tak, wygląda to w ten sposób. Tak, wygląda to w ten sposób. Na razie. I aktualnie o, kończę ozdabiać ściany. No i dodaję po prostu, że ma to jakieś fundamenty. Postanowiłem go to ozdobić w taki sposób. To jeszcze mam problem, bo nie za bardzo wiem, co zrobić. Niby powinno być wystające. A dobra, nie będzie wystające, będzie takie.
O! Zapo- nie, nie zapomniał. Tutaj też powinno być, ale na razie tutaj zamierzam zrobić co innego. I za chwilę tutaj teraz zbuduję ten domek. Na razie wygląda w ten sposób. To ma być taki domek rybaka, dość prosty. Hmm. Tutaj jeszcze trzeba pododawać rzeczy. Pyk, cyk, cyk. Tutaj powinna być półpłytka. Gdzie jest półpłytka? Płytka. Jest. Daj, wyrzuć mi tutaj potrzeba. I cyk. No. I zaraz coś zbuduję, ale to na razie w ten sposób wygląda. I czy coś zamierzam dodawać tutaj? Chyba nie. Ma, chyba to ma odpowiednie rzeczy pododawane. Dobrze, to teraz przejdę do... Przejdę do budowania tarasu. Dobra, wygląda to w ten sposób. Tu będzie stateczek. Yy, na razie rozplanuję go sobie tak. To będzie malutki stateczek. Było. Ostrzegałem. I tak. Cyk. No i wygląda to dokładnie w ten sposób. Jeszcze okna wstawić, oświetlić. Yy, wnętrze zrobić jakieś może. Cyk. Hmm. Więc nie wiem. Ek. Ek. Czy nie? Taka barka może w sumie. Nawet nie będzie wyglądało aż tak źle.
No i tutaj to samo. Raz, raz, dwa. Idźcie stąd. To by było taka barka, o. No. E, dżunglowe będzie lepsze. Bo będzie się odróżniać, gdzie jest statek, a gdzie... E, to ja to zbuduję i wam pokażę. Dobra, ostatecznie to wygląda w ten sposób. Nie mam pojęcia, nie, nie mam jakoś ani pojęcia, ani jakoś nie idzie mi budowanie tego. No także... No. No to w ten sposób jest przejście. Są normalnie wszystko ładnie pobudowane. To chyba tyle. A, zapomniałbym. Pyk. I wstawiamy. Tutaj nie ma, tutaj są. Tutaj nie ma, nie ma, tu są. No i żeby okno ostatecznie wstawić. I cyk. I wygląda to w ten sposób. Jeszcze drzwi. Tym razem tych spróbujemy, jak one wyglądają. Eee, nie, kolory nie będą pasowały, ok. Te. Final kol... Wzór, tylko czy kolory pasują? Kolor pasuje. Te dżunglowe? Nie, to raczej jak do W C. A akacjowe? Z dziurami to nie. Też nie. A w sumie te, te ciemne są złe, tylko czy one tutaj pasują? Czy bardziej te pasują? Te bardziej pasują w sumie. To będą te. I uzupełniamy teraz tylko... Teraz uzupełniamy teraz tylko... Jak to się nazywa, nie mam pojęcia, ale uzupełniliśmy i to tyle w odcinku. Domek wygląda w ten sposób. Będę musiał zrobić jakąś ładną fotę.
No, to wygląda, będzie wy- to wyglądało w ten sposób. No, to świetnie. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. I to chyba tyle. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia. Cześć, pa.